Październik jest miesiącem świadomości raka piersi. W wydaniu Pytania na śniadanie w TVP, dedykowanym świadomości raka piersi, Małgorzata Tomaszewska i Aleksander Sikora wraz z gośćmi podejmowali ważne kwestie profilaktyki nowotworów, skupiając uwagę na raku piersi oraz jelita grubego. Podczas dyskusji w studiu, gdzie edukacja na temat nowotworów była głównym tematem, prowadzący podkreślili znaczenie świadomości obciążeń genetycznych w kontekście rozwoju choroby. Małgorzata Tomaszewska odważnie podzieliła się swoją prywatną historią, wyjawiając, że przeszła zabieg kolonoskopii, ponieważ posiada genetyczne obciążenie rodzinnie, podkreślając tym samym istotność profilaktyki. Kolonoskopia jest badaniem umożliwiającym ocenę stanu błony śluzowej jelita grubego. Szczerze wyznanie prezenterki zachęciło również Aleksandra Sikorę do dzielenia się osobistymi informacjami z publicznością. Jak ty się dzielisz takimi osobistymi doświadczeniami, to ja też powiem. Wiem, że w mojej rodzinie był nowotwór piersi i to jest ważne dla wszystkich członków rodziny, nie tylko kobiet. Nie tylko one są obciążone, ale także ja jako mężczyzna jestem obciążony genetycznie nowotworami. Dodał prowadzący Pytanie na śniadanie. Pamiętajmy o regularnych badaniach. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.